Kto szybciej zdobędzie lepsze rybki, wygrywa. Szybko.
Dawaj, gdzie jest jakaś ryba?
Tu mamy tlen.
Ja mam już, mam już. Ale dobra, to od razu się łapie.
Ja też mam?
To od razu się łapie. Ja myślałem, że się łapie tak długo, że na przykład to trwa czas jakiś.
Nie, od razu, od razu. Ja już mam taką...
Od razu się łapie. Mam już akwarium jedną. I teraz mogę dać add fish to aquarium i wybrać ją. Ja już mam.
Ja ta... Czekaj, ja chyba widzę jedną rzecz. Trzeba je karmić.
Czekaj. No, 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 no rybki muszą jeść, no. No trzeba, trzeba, no.
A ile twoja rybka zarabia, tak z ciekawości?
Milion na sekundę.
Coś tam idziesz kupić? Ja cię widzę, widzę cię.
Czekaj, kupuję już tlen. I mam teraz tlen i mogę głębiej zejść.
Rzeczywiście.
Ja szybciej robię, ja zawsze wygrywam. Ja wygrywam bardziej niż ty wygrywasz.
To za free?
Ja już mam złotą rybę.
Tego nie mogę.
dwadzieścia dwa na sekundę. Ej, co jest?
No i ty jesteś już jakimś prograczem. Ja też muszę szybko.
He? Czekaj, ej, czekaj. Ty.
Hmm.
Czekaj, i teraz? A mogę ją dodać? Tak, Lionfish. Mam, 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 mam. Wszystko mam.
Epic Rainbow! Epic Rainbow trzydzieści na sekundę! Ja mam lepszą rybkę od ciebie.
Dobra, wskakuję, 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 wskakuję już. Dobra, teraz mnie wkurzyłaś.
O! Ej, tu można stealować!
Butterfly fish.
Prawie komuś ukradłam.
Dobra. Equip best fish.
Nie byłam na swoim plocie.
Dobra, ja już mam... Ja mam pięćset dolców już, ja jestem już bogaczem.
Uuu.
I co? Za ile kosztuje kolejny tlen? Dwa tysiące! O, dobra, nie mam, nie mam, nie mam lepszego tlenu.
Moja zarabia już trzydzieści. Robię tak, bo to można tak zrobić.
No bo ty jesteś nubkiem. O, gdzie tu jest jakaś ryba? Siemanko rybą.
Oh yeah! Mogę zarabiać jeszcze więcej, bo mogę więcej rybek schować. A ty jak tam?
Ja właśnie jestem milionerem już, mam dwadzieścia milionów już.
Nie gadaj.
Nie no dobra, oszukałem cię.
Żartujesz. No, właśnie. Tlen mi się kończy, ale ja chcę jakąś dobrą rybkę.
O! Zdążyłem! Mam, mam epika! Mam epika pierwszego!
Ja też.
A ty jesteś nubkiem. Dobra, equip best fish.
Rainbow Epiki, Epika, ty też tak masz? O, i to daje kolejny.
Nie zrozumiałem, co ty powiedziałaś w ogóle.
<laughs>
E, ale dobra, e, ja mam aktualnie najlepszą epic. I to jest epic, po prostu epic.
A ile zarabia?
E, dwadzieścia na sekundę?
A moja trzydzieści epic. Ja idę kupić kolejny tlen.
O, ale jesteś nubkiem teraz.
Czemu?
Epic Catfish. Epic Catfish sto trzy na sekundę. Rainbow Catfish Epic. osiemnaście kilo, sto trzy na sekundę.
No to nie jest fair.
Bo ja cały czas tutaj herduję, ja już kupuję kolejnego, właśnie kupiłem kolejnego oxygen tanka.
No ale ja tu nie widzę żadnych dobrych rybek. O, o!
No bo ty, ty nubkujesz.
Muszę wypłynąć. O, o.
Ej, w ogóle, w ogóle zaraz nam się odblokują nowe rzeczy w sklepie. Nie wiem, czy pilnujesz tego.
Nie pilnuję, bo zbieram rybki.
Za minutę będziemy mieli kolejne rzeczy w sklepie, ty nubku. Ty masz to pilnować. Bo ty zaraz będziesz turbo nubkiem i nie będziesz w ogóle nic miała. Ej, dobra, ja jestem gdzieś...
Kichaj.
O nie, topię się!
Nie wypłynę.
No i po co ci było?
O, cholipka.
O nie, zablokowałam się jeszcze.
Dobra, żyję.
Czekaj.
Czekaj. No czekam, no ale na co mam, na co ja mam czekać?
dwieście dwadzieścia cztery na sekundę! dwieście dwadzieścia cztery na sekundę!
Dobra, ale ja zaraz kupuję takie rzeczy, że zaraz cię rozwalę, totalnie.
Swordfish!
Sell? Można sprzedawać ryby?
O, można sprzedawać ryby.
Ty. To sellam. I want to sell all my fish.
Wiesz co, ja idę sobie po trita.
O!
Ja chcę zobaczyć, jak działa trit.
I czte- mam czternaście tysięcy kasy!
Za co? Co sprzedałeś?
Za bycie kozakiem. Dobra, ja idę ty i tak kupować już, to dwie sekundy. Jedną.
Wiecie co, widzowie?
Pyk.
Tutaj sobie zobaczymy.
Robaczki są po pięć tysięcy, co? A, to są jakieś te. Możesz spadać szybciej.
Hmm.
Okej.
Uuu, to brzmi dobrze.
Kupię cegłę. Mam cegłę. I...
To brzmi dobrze.
A czym jest fins? A szybciej pływasz. Uuu.
To brzmi naprawdę dobrze. Jak ja mogę nakarmić rybkę? Fit.
Dobra. Czekaj, czekaj.
O! Ono zarabia jeszcze więcej. Ja mam dwadzieścia osiem tysięcy kasy.
Ile masz?
dwadzieścia osiem!
Jak?
No bo nakarmiłam rybkę.
Czy gonię? Swordfish!
Swordfish? A to ja mam swordfisha. Ty nie możesz mi zabierać.
Swordfish!
Oddawaj go.
Nie.
Ja muszę być lepsza, ja muszę wygrać.
No to jak chcesz być lepsza, to się naucz grać. Idę do shopów.
O matko, jak ja wolno płynę.
Ej, ale testowałaś już tricy?
Tak.
I co dają?
Dużo.
Dużo dają?
Znaczy nagle miałam dwadzieścia osiem tysięcy kasy, ale to podejrzewam, że z innej rzeczy.
Dobra. Y, akwarium.
Jak tu nic nie ma.
I teraz trzeba nakarmić. I co to dało? Nic to nie dało. Ty oszukałaś mnie, Tysia.
Wezmę. A, że ryba ci urosła. O nie, ginę.
No nie, ale to nic nie dało praktycznie.
No pewnie zarobia ta ryba teraz więcej. O to chodzi.
Ty oszukujesz.
Aha. Nie oszukałam. Gdzie oszukałam?
Miałoby to być O P. Miałaś mi pomóc. Być prosem.
Ale ja jestem prosem.
Ty słyszałem burczenie w brzuchu mojej postaci. Jakim cudem? Burknęła mi postać w brzuch.
No bo musisz zjeść takie, taką, taką dżowniczkę.
Zgłodniałem. Ale ja nie będę jadł dżownicy, co ja jestem?
Uh. Czy to jest rainbow?
Salomon! Dobra, wbiegnę do góry. Ej, ale najgorzej jak się utopisz.
Lionfish.
Utopiłaś się już?
Yy, nie, nie utopiłam się ani razu, tylko byłam blisko podtopienia się, wiesz?
Dobra, ale ja jestem burakiem.
Czemu?
Bo sprzedawałem, a zamiast ulepszyć akwarium.
No tak.
Ech.
Bo ty jesteś nubkiem. A my walczymy, ty wiesz o co walczymy, że kto będzie miał lepsze rybki w akwarium.
Ej!
No przecież powiedziałam to na starcie.
Nie było mówione na starcie. Nie było mówione, to oszustwo jest.
Mówiłam, widzowie to potwierdzą.
Nie, widzę, nic nie potwierdzają. A ile masz na sekundę?
Potwierdzają.
Jak masz, jak masz swoją tabliczkę z nikiem, ile masz na sekundę?
A możesz poczekać, bo aktualnie, wiesz, jestem pod wodą troszeczkę. <laughs>
A to nieważne, dobra.
Dobra.
Ale czy jest tu coś ciekawego? Jakaś rainbow rybka albo coś? Może ten teges?
Ty jesteś rainbow rybka.
A dziękuję bardzo, to dla mnie zaszczyt. Widziałam cię przy, przy ten. Przepłynęłam obok ciebie.
Chodź.
Tlen mi się kończy, no nie. Dawaj mi tą rybkę.
Swordfish. Dobra, ja nie chcę swordfisha, chcę jakąś najrzadszą rybę w grze. Dajcie mi jakąś najrzadszą rybę w grze, proszę.
Uuu, o nie! Uff, zdążyłam.
U, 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 u. To jest nowe.
To jest nowe.
Gold! Nie, mam jeden procent tlenu!
Ale to po prostu zabiera ci H P.
O, to będzie. Dobra. A ja się już topiłem tak, że uhuhu, że tak powiem.
Ile zarabiasz?
Yy, sześć tysięcy na sekundę.
Tak?
Tak?
A gdzie tabliczka? Od y, pięć tysięcy na se-, y, pięćset na sekundę. Jakim cudem zarabiasz sześć tysięcy? Co żeś zrobił? Co kupiłeś?
No bo jestem dobry. Nic nie kupiłem, nie wydałem ani jednego Robuxa, przysięgam.
Przysięgasz?
Przysięgam. Przysięgam.
Uuu.
No dobra, zarabiam czterysta na sekundę.
O, ale game changer! Ale znalazłam game changer!
Jaki game changer? No, no powiedz mi!
Nie mogę, bo walczymy, kto będzie lepszy.
Nie, no dobra, to jest chamstwo. Ja się topię znowu! O, to jest po mnie, to jest po mnie jak coś.
Jak coś, to możesz kupić obciążniki, żeby szybciej spływać na dół.
O, dobra. A to ja wiem, no to ja już dawno mam.
A to ja nie miałam.
Mam cegłę.
A ja mam y, tego, co się tak y, bicy robi.
Bicy robi? Takie coś?
<laughs> Bicy!
Jakie bicy?
O, to będzie dobre.
Czym są bicy? Ty masz już dumbbella? O kurde, jest problem.
Tak. Bicepsy.
Bicepsy, bicy. Co się robi bicy, widzowie? Bicy.
No bicy, no co mam innego powiedzieć? Ja nie wiem, jak to się nazywa.
Yy, jejuszko. Cze, chyba muszę zrobić najrzadszą rybę świata.
No jak typo ma, zarabia dwa tysiące, dopiero tak ty mogłeś mieć sześć tysięcy.
No dobra, żartuję przecież. <laughs> No Boże, no czemu ty mnie wyzywasz?
No bo ja muszę być lepsza.
Ale przecież ja jestem nubkiem, totalnym nubkiem.
O, o. O, o.
O, o to bym chciał.
O.
Ile to? To może bym zebrał na to.
Ale to ja wyciągnę, wyciągnę to, tą.
Zebrałbym na to. Zebrałbym na to.
Take out. I teraz tą dodam.
Dobra, teraz muszę być prosem.
O.
I robię teraz prosową rzecz.
Jaką?
Inwestuję dużą ilość sianka w jedną rzecz. Robię pyk, pyk, pyk. Pik, pik, kartą robię i kupuję najlepszą rzecz świata.
Pyk, pyk, sik. I want to sell this. O, i to i dostałam pieniędzy.
Ojej, jest lipa. Pieniądze dostałaś?
Pieniądze. A co jakbym kupiła to w sumie?
Pieniądze.
A sold out.
Ty się to sama jesteś jak pieniążek.
A to dobrze czy to źle?
A ja nie wiem. Dobra, mamy to.
Nie.
Mamy to. I teraz jestem prosem.
Tak, bo masz lepszą, lepszą oddychanie masz.
I teraz... O, teraz pół godziny mogę w wodzie być.
No ja chciałam to kupić.
I jadę na samo dno. Na samo dno.
O, mam. Ja też.
Lecę!
Koleżanko, ja na samym dnie już jestem.
Jak na samym dnie? Nie da się być pewnie na samym dnie.
Da się, da się. Jak się jest prosem, to się da.
Ja szukam jakiejś... O! Ale ty jesteś słaby.
Jest. Machi, machi.
Myślałam, że to rainbow. Hmm.
Płyń.
No ja, ja płynę w dół.
Płyń. Opa. I teraz Equip best fish.
Ale tu nic nie ma ciekawego.
Mamy to. Widzowie, mamy to. Ja już jestem prosem.
No mogę to wziąć.
A ile to?
Oszustem, a nie prosem. O, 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 widzowie.
Uuu, możemy to zrobić? Dawaj, dawaj.
O, o. Uch. A gdzie jest moja baza?
Dobra, na koniec liczy się, <clears throat> ile mamy y, łącznie na sekundę, tak?
O, mogę... Nie. Już nie.
A co się liczy?
<laughs> Już nie.
A czemu? Nie, nie można zmieniać zasad. Nie, bo to będzie chamstwo.
No to tak.
Na koniec liczy się, kto ma najwięcej na sekundę. Dobra, dobra, dobra.
Lecę jeszcze raz w dół.
Ja też jeszcze w dół. Oj, daleko, daleko. Tam, gdzie krowy piją mleko.
Ja też się staram, no ale... Jak ty wszystkie rainbow już zabrałeś?
Jak, jak ja nie, ja mam jedno rainbow. Ty masz więcej rainbow niż ja, nubku.
Nie mów tak, bo to nieprawda. Nubku? Ja ci zaraz pokażę nubka.
No, totalny nubku, bo ty oszukujesz mnie, uczciwego człowieka.
No tak. Na pewno.
Shop. I nie stać mi na nic, jestem biedny. <laughs>
<gasps> Proszę nie zgin, proszę nie zgin. sześćset, sześćset na sekundę.
Nie.
Tak.
Oszukujesz.
Nie.
Nie ma opcji.
Mam. Mam.
Dobra, G G. Dobra, G G. Dobra, G G! To już jest G G.
Jest mythical, mythical.
Gdzie ty znalazłaś Mythical? Jak ty daleko byłaś?
Niedaleko tak wcale, tak szczerze. Idę jeszcze raz.
No wcale, no. Rzeczywiście. W ogóle. Ty, bo ja też coś mam.
Bo w ogóle nie byłam daleko.
Też coś mam, ale umrę. Umrę przez to, ale może spróbuję to podnieść.
Ale co, mythical?
Nie, Rainbow. Rainbow, ale na samym praktycznie dnie. Hu, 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 płyń do góry! O nie, o nie.
A ile ci zarabia?
Dobra. Eee, dwa i pół na sekundę. Mam go.
Nie. Żartujesz.
No żartuję, co ty. <laughs>
No już myślałam, weź mnie nie strasz.
No czterysta, czterysta moja najlepsza zarabia na sekundę. No nie jestem aż tak, aż tak utalentowany.
Nie chcę jeszcze wracać na górę, ja chcę jeszcze w dół.
Dobra. Ho, ho.
Ale tu nie ma żadnych rybek. O, jest coś.
Dobra, e, nie.
Krewetka pięćset dwanaście, ale nie wiem, czy dopłynę do góry.
Akwarium.
Raczej nie, raczej zginę. O, o.
Mm-hmm.
O, o, widzowie, o, o, widzowie, o, o. No nie.
Dobra. Okej.
Albo może o tak?
Teraz zróbmy tak. Dobra, dobra, teraz mam dumbbella, jak ty. Już nie jestem takim nubkiem.
Co mam zrobić?
Też mam to.
Tak?
Tak, też mam już ten taki obciążnik.
A ja mam krewetkę.
A ty jesteś sama krewetka.
Take out. Ale krewetka zarabia pięćset.
A krewetki są bardzo zdrowe. I są bardzo dobre. Ja bardzo lubię krewetki.
Krewetka zarabia mi pięćset.
Jak zarabiać pięćset krewetka? No weź, nie gadaj głupot.
Normalnie.
Nie gadaj głupot.
Oj, mam pół miliona na koncie.
Jak masz pół miliona na koncie? Co?
No naprawdę.
Nie no dobra, ale wydałaś Robux.
Nie.
Przysięgnij.
Nie.
O nie, a ja przysięgam, że nie wydałem. Dlatego!
<laughs> Uuu.
To wszystko kwestia Bobux, bo ty Bobuksy wydajesz. Zaraz tutaj, widzowie, za dziesięć tysięcy wydajemy Bobux.
A nie stać mnie. Dobra, to ja sobie tutaj wrócę. I tutaj pójdę.
Dobra. Ile masz na sekundę? Bo to jest ważne.
Uuu.
To jest ważne w tym momencie. Ile masz na sekundę?
Już ci mówię, tylko kupię plate'a. Mam dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Eee, to było trzy lata temu.
A ty ile?
Eee, dziesięć tysięcy milionów.
dziesięć tysięcy milionów? Jesteś pewny?
Tak.
A już mam dobry tlen, mam dobre, mam talerzyk.
Gdzieś tak, gdzieś tak będzie, wiesz co, gdzieś tak będzie. To okolice tego, co powiedziałem.
A leć, leć na sam dół, tam są krewetki, one zarabiają po pięćset.
A ja nie mam, ale ty... Ty rozumiesz, że ty jesteś oszustką, która wydała Bobux i ci łatwiej jest na sam dół, bo ja się topię?
Ale tylko pięćdziesiąt! Wiesz, a wiesz na co wydałam Bobux?
Ale ja się topię! Ja się to... Ty się, ja się topię! No, <laughs> czego ty nie rozumiesz? Ja tak nie oddycham długo jak ty pod wodą, bo nie jestem oszustem.
Ale czy ty masz taki zielony ten? Yy, do oddychania?
Co?
Jaki masz kolor tego do oddychania?
Co to? To, to, to no fioletowy.
A fioletowy, dobra. To ja mam gold, gold shrimpa mam.
No gdzie zielony? Gdzie zielony? Co jestem? Jakiś psychiczny bym musiał być, żeby mieć zielony. Ty to normalna jesteś?
Yy.
To trzeba już naprawdę tryhardować. Nie wiem, nie znam nikogo, kto ma zielony, bo by trzeba musiał być psycholem jakimś.
Ja mam.
No właśnie o tym mówię. Eee, ile kosztował ten tank? No ty mi nie pomożesz, bo ty jesteś oszustką. trzysta osiemdziesiąt pięć! Dobra, to mnie nie stać.
<laughs> Ale mnie stać.
No mnie stać na to, żeby przegrać chyba ten pojedynek. Ale to się, ale ja się odkuję w kolejnym odcinku.
Wydałam.
Co sprzedałaś?
Dałam pana. Dałam rybkę.
Jaką rybkę? Czemu ty sprzedajesz ryby?
Czekaj! Bo, bo musiałam, bo nie miałam miejsca.
Ryby.
Ale czekaj.
A wiesz, jakby żaba mówiła, gdyby znalazła rybkę?
O kurczę. Jak?
Ryby. Ryby. Tak by mówiła. A Swordfish got chocolate...
Tak?
Co?
No tak.
Topię się, topię się, topię się, topię się, topię się, topię się.
Ale to ja mogę dać? Czy... Aha! Bo ja dla wszystkich to kupiłam! Ja myślałam, że ja sobie tylko.
Kupiłaś mi tą chocolate mutation?
Nie wiem, chciałam sobie.
Ale ty jesteś burakiem, co ja? Dzięki, bo teraz zarabia mi milion na sekundę.
Nieprawda, nie mów tak. Nie mów tak okropnie.
Naprawdę.
Nie mów tak okropnie.
Naprawdę.
To moje robuksy!
Dobra, ulepszę ją. Dzięki.
No nie! Naprawdę zarabiam milion?
No.
Widzowie, czy ja przez to przegram?
Uuu, dwa i trzy miliona na sekundę zarabiam. Dzięki, Tysia.
Nie. Nie, nie zarabiasz tyle, na pewno nie.
Czy ja wygrałem z tobą teraz przez to, że kupiłaś tą mutację?
A możesz mi oddać tą rybkę?
<laughs> No dobra, zarabiam dwa tysiące. E, ale... Ale co cię strollowałem, to moje.
Uff. Nic mi nie strollowałeś, wcale się nie nabrałam. Ej, nie wypłynę.
<laughs>
Nie, tak mało.
Niesamowite, jak ty się... Ja już się przestraszyła, że...
Ej, patrz na mnie, patrz na mnie! Tu, płynę do ciebie!
Co? Co się właśnie dzieje?
<laughs>
Dobra, ty wyglądasz jak burak.
Zbagowałam się. Dobra, chodź, sprawdzimy. Kto ma...
Dobra, nie, ja już nie chcę patrzeć. Nie, nie, nie. Nie chcę.
Kto ma więcej pieniędzy? Uwaga, Tysia ma prawie trzy tysiące. A Isi ma ile? Ile masz? dwa tysiące trzysta. Ktoś tu chyba przegrał.
Ale bo ty wydałaś Robux, ja zero Robux! Przysięgam, widzę, jest zero Robux!
Ale wydałam Robux na twoją, na twoją rybkę.
Nieprawda, wcześniej, wcześniej, wcześniej wydałaś. Wcześniej wydałaś.
Ale to wcześniej wydałam nawet mniej Robux niż teraz.
Nie, to jest oszustwo.
Natury. <gasps> Ja ci mogę ukraść, ale już taka nie będę.
Jak możesz ukraść?
No, normalnie.
Można kraść ryby?
Tak.
Za Robux można kraść ryby, żartujesz, pokaż.
Ale za Robuxy czy za, za darmo? W sensie, że za pieniądze growe.
Nie wiem, no zobacz. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jak się kradnie rybę?
Tu! Musisz stać na moim akwarium. Tu, na znaczku.
Akwarium. Jest, no.
Za Robuxy?
dwieście Robuxów za jedną rybę.
Bo ja jestem pro.
Noobek.